Russia lost tens of millions of people, and we likewise lost so many. The intel community and the consensus in Washington, D.C. is that you shall never say a good word about Russian history or culture. Oh, it's just a gas station with nuclear weapons. No, Russian culture and history is very deep, very complex, somewhat beautiful, somewhat dark. Some of the greatest authors have come from Russia. Some of the greatest composers, some of the greatest achievements of humanity have come from Russia. That's not a society that I would live in. They don't respect freedom of speech or liberty the way we do, but they're the first man in space, from Dostoevsky to the great composers, Tchaikovsky and so many others. This is not a culture that we should hear.
Słuchajcie, już słucham teraz radia, bo połączyłem się z wami tak szybko, bo są breaking news.
Talk about
Dosłownie 10 minut temu Biały Dom ogłosił, że Trump rozmawiał z Putinem.
the great benefit Trump trying to each other.
Słuchamy Charlie Kirk Show.
And by the way, you're welcome to email me, freedom@charliekirk.com.
On właśnie mówi, co się tam stało.
Why do we hate Russia?
Zaraz wam to przetłumaczę.
Why is Russia an enemy of the United States? The cartels are an enemy of the United States. They're killing my neighbors in Scottsdale. The cartels are killing our fellow countrymen in Colorado, Ohio, every single day. I'm not saying we have to be best friends with Russia, but why do we hate Russia? Why do we hate them? Oh, they said angry things? They said
Charlie Kirk mówi, dlaczego my nienawidzimy Rosji? No Trump rozmawiał o Ukrainie, o Bliskim Wschodzie z Putinem. Podobno miał super rozmowę. No słuchajcie, to wygląda na to, że wojna na Ukrainie już się praktycznie skończyła. To tylko są takie polerowania. Zełenski będzie musiał odejść, albo go odstawią, albo po prostu podda część Ukrainy. Następuje rozbiór Ukrainy na naszych oczach. Ale posłuchajmy, co jeszcze Charlie Kirk mówi.
Russia. No, seriously, make that argument. Come to our campus tour and tell me why we should be at war against Russia, because we basically are. We are at war with Russia via proxy.
Charlie Kirk to jest ten komentator, który będzie z pastorem Arturem Pawłowskim właśnie w Arizonie, tam 20 chyba któregoś marca. Ja miałem program właśnie z pastorem i z tym jego przyjacielem Iwanem, ale <laughs> Charlie Kirk, no jesteś naiwny, bo mówi, dlaczego my jesteśmy praktycznie w wojnie z Rosją. Jesteście w wojnie z Rosją, bo demokratyczne pachołki z Wiktorią Nuland doprowadziły do tego i z Obamą, robiąc przewroty na Ukrainie, dlatego jesteście w wojnie z Rosją.
As we both agreed, we want to stop the millions of deaths taking place in the war in Russia, Ukraine.
No, musimy zatrzymać miliony śmierci, które są właśnie w tej chwili, no,
I don't know if it's been millions of deaths, but if you count famine, starvation, people that have been displaced, millions of lives have been irreversibly damaged, casualties.
które ludzie, miliony umierają na Ukrainie i w Rosji.
At least a million. So that's spot on.
Także mamy przynajmniej milion ludzi, którzy zginęli w tej durnej wojnie wywołanej przez globalistów i demokratów.
President Putin even used my very strong campaign motto of common sense. Now, let me tell you how the media's going to do it. They're going to do Rush Limbaugh, right? The media is going to attack Donald Trump, saying that Vladimir Putin flattered Trump and tried to play to his ego by using campaign motto, and then Trump gave him the whole farm.
Ja jadę, słuchajcie, do sklepu tutaj komputerowego, na moment muszę wyskoczyć, bo dzisiaj bardzo jestem też zajęty, ale no te tam kilka minut mogę z wami poświęcić.
That's a bunch of nonsense. Don't fall for that. Instead, you have a dialogue happening. Tell not here
Posłuchajmy, co Charlie Kirk jeszcze mówi, bo po prostu no to są wiadomości z ostatniej chwili, breaking news.
principle. A leader with a leader. And by the way, if Vladimir Putin is using common sense, he's right.
Wiedzieliśmy, że Trump będzie rozmawiał z Putinem, no ale to się stało dosłownie no kilka minut temu.
There is no common sense for us to continue to supply American weaponry in Ukraine. Towards what aim and objective? We both believe very strongly in it. We agreed to work together <coughs> very closely. Oh, and here's the big news, everybody. Woo, it's the big one. You ready? It's going to shake the very body politic of D.C. You can feel the trembling, the screaming, the rancor.
No mamy...
The I can't believe they're going to do it. Oh, and I love this. This is my favorite part. We both agreed to visit each other's nations.
O, czyli Trump z Putinem mówi, że oboje się zgodzili, aby odwiedzić siebie nawzajem.
That's right. President Donald Trump is going to go to Russia. You know who else went to Russia?
<laughs> O, to demokraci będą po prostu rzygać nienawiścią.
Before you allowed the media to propagandize you, Ronald Reagan visited Russia. Did you know that? During all the Cold War antagonism, Ronald Reagan stepped up like a baller and visited Russia. And yeah, Vladimir Putin should visit America.
Także on tu przypomina Reagana, który też to złamał tą zimną wojenną retorykę i odbył wizytę w Rosji.
I don't know if we'll get a warm welcome or not a warm welcome, but I want to hear him out. I think Vladimir Putin should sit down for a long interview on the Charlie Kirk Show. I think Vladimir Putin should sit down with a long interview with Joe Rogan. I think Vladimir Putin should go to Austin, Texas, and sit down with Joe Rogan, and let's hear him out.
Także <laughs> mówi, że Putin powinien mieć interview z Roganem i z Charlie Kirk.
I don't think he'll be into the marijuana stuff, but you never know.
Tak a propos wczoraj wieczorem, w nocy właściwie, kiedy Biden by spał już jak zabity, około 11 w nocy naszego czasu Trump przywitał więźnia, Amerykanina, który za czasów Bidena tam 3,5 roku temu został zatrzymany na lotnisku w Rosji za marihuanę, która tutaj mu została przepisana legalnie, no <laughs> się zapomniał i dostał 14 lat więzienia w Rosji i po 3,5 roku no Biden nic nie zrobił, ale Trump go no kanałami dyplomatycznymi uwolnił, także wczoraj go przywitał w Białym Domu.
You know the Joe Rogan foreign country. I will treat Vladimir Putin. I'm not his biggest fan. By the way, there's Ronald Reagan going to Russia. TV started screaming in caps lock, Donald Trump is going to go to Russia. All the dialogue that we're going to get honor.
Ja to oglądałem. No, tak powinien się zachowywać prezydent, który Dba o wszystkich obywateli swoich i ściąga każdego, który został nielegalnie właściwie skazany według prawa amerykańskiego, bo nie powinien być skazany, ale w Rosji mają inne prawa, więc Putin go ułaskawił.
About halfway. We're going to keep on breaking it down.
No i wczoraj przyleciał do Stanów Zjednoczonych i od razu pojechali do Białego Domu.
Ruffgreens.com. That is RUFFgreens.com/. Ever see your dog slowing down or having health issues and wonder what can I do to make them better?
Posłuchajmy jeszcze.
Well, add Ruff Greens to your dog's food for 90 days and you'll see changes that will amaze you, guaranteed.
A to jest jakaś reklama jego.
Invented by naturopathic Dr. Dennis Black, Ruff Greens wants to invite
Słuchajcie, ja jak zatrzymuję się, to zdejmuję pasy, bo widziałem tam, że ludzie mówią, że Amerykanie są tak głupi, że jak nawet mają live'y w samochodach, to stoją na parkingu i mają zapięte pasy. No ja zdejmuję te pasy. Słuchajcie, pozdrawiam wam
your free Jumpstart trial bag today. That is RUFFGreens.
serdecznie. O, dziękuję wam za wszystkie pomysły na mój kaszel i mam szwedzkie zioła, mam propolis, co tam mam? Mama, robię sobie z cebuli, z miodu i z goździków syrop, także no to jest jakiś taki cholerny kaszel tutaj. Wszyscy mówią, że jak go się załapie, to tam musi trwać kilka tygodni. No ale chciałem się z wami szybko połączyć, żeby właśnie powiedzieć, że to są te takie z ostatniej chwili wiadomości, breaking news. Trump spotka się z Putinem, rozmawiał z Putinem. Zakończenie tej wojny jest praktycznie no, już kwestią tylko dogadania się. Ukraina nie ma nic do powiedzenia, tak jak zresztą Polska i inne kraje nie mają nic do powiedzenia. Są tylko pionkami używanymi w tej grze. No trudno tak powiedzieć, nie? Jest to ciężko dla Polaków, którzy nawet no, mieszkają za granicą tutaj, jak my, ale taka jest rzeczywistość. No, polska polityka i polskie elity polityczne doprowadziły do tego, że Polska nie liczy się tak naprawdę w jakichkolwiek sojuszach prawdziwych na świecie. Nie ma tej siły przebicia politycznej. Nawet takie małe Węgry, słuchajcie, 3 razy mniejsze od Polski, mają coś do powiedzenia i taki Trump liczy się z Orbanem. No i tak naprawdę, słuchajcie, jest takim drzazgą pod paznokciem dla Unii Europejskiej, ale oni się też z nim liczą. Nie mogą tak naprawdę nic z nim złego zrobić, no bo ma w tej chwili ostre plecy u Trumpa. Żeby polscy politycy mieli coś takiego, to moglibyśmy wyskoczyć zupełnie na inną orbitę, no ale niestety nie mamy elity politycznej normalnej w tej chwili. Posłuchajmy może, czekajcie, posłuchamy innych stacji radiowych.
Which is why you pointed it out. But if a huge percentage of our audience right now, I genuinely believe this. If you were told you could get paid through the end of Homosexuals, and they said to me, does he still?
No, ale to są jakieś reklamy.
Management is looking to lose, and the players and the coach are looking to win.
No, ale jakieś wiadomości sportowe to...
Chip is scanned, contact information won't show up.
No.
Vice chair? We don't have, we need to have a confirmed vice chair if we're going to have a vice chair.
Bloomberg News może coś powie ciekawego?
There's no such thing as acting.
Nie, no tylko Charlie Kirk mówił o tym
Like the
Reality.
na razie, więc ja tego nie sprawdziłem nawet na internecie, ale jeżeli Charlie Kirk mówił, że tak się stało, to znaczy, że tak się stało.
financial freedom
Słuchajcie, będę kończył, bo muszę uciekać. Cynamon miód bardzo dobry na kaszel, trzeba pić 3 razy dziennie. No tak. Dzięki, dzięki jeszcze raz wam. Nie będę teraz się rozwodził nad tym, bo słuchajcie, mam tak dużo e-maili, wysłaliście mi o tym, że w Super Bowlu były satanistyczne momenty. No ja chcę powiedzieć, że każdy Super Bowl do tej pory miał wręcz rażące satanistyczne elementy. To jest w ogóle no, cały futbol amerykański, czy jakikolwiek sport, czy piłka nożna, no to są gladiatorzy naszych wieków. Także wiadomo, że elity będą ich wykorzystywały do tego, żeby tam no, mieszać w mózgach ludziom. No, a ten Super Bowl jest typowym satanistycznym takim świętem, gdzie ci no, sportowcy oddają swoje zdrowie, swoją energię po to, żeby masy się cieszyły. No i były tam małe satanistyczne elementy na początku, ten cały, jak się zaczynał ten show, tam były te trójkąty, jakieś kwadraty, no i sam ten Lamar, czy ten raper jest satanistą, nie? No to wiadomo, ale nie było to takiego czegoś, jak Madonna robiła, czy Taylor Swift, czy która to ostatnia, Beyoncé <laughs> z jakimiś rogami weszła na scenę. To czegoś takiego nie było, było bardziej ukryte. Ale słuchajcie, NFL, czyli ta liga amerykańska, zniosła napisy wszędzie, bo zawsze były, że te napisy, że oni walczą z rasizmem. Nie ma żadnego rasizmu. Jeżeli rasizm jest, to czarnych i jakichś innych przeciwko białym chrześcijańskim mężczyznom. <laughs> Więc znieśli to i tam zamienili to chyba na jakiś tam love i coś tam, na miłość i na takie napisy neutralne, więc no dlatego prawdopodobnie, że Trumpa był. Także to takie krótkie wyjaśnienie. Co jeszcze miałem wam wyjaśnić? No, słuchajcie, tak dużo rzeczy się dzieje, że po prostu trudno, ja nie mam czasu na tym nadążać, ale
Domestic violence,
będę łapał tam
passion for helping.
Others and making a difference in his community.
Od momentu do momentu będę się z wami łączył i o czymś tam mówił.
Worked hard to get him in office. Why you worked so hard to get him in office. That's why all of you guys knocked on doors and came to help and came to our Commit 100 program.
Poczekajcie, jeszcze posłuchamy Charlie Kirk, bo zakończyła się tam jakaś reklama.
Because we saw what Joe Biden and, well, not Joe Biden, the senior staff of Washington, D.C. were doing with this Russia conflict. They were barreling us blindly towards maybe a nuclear conflict, but definitely a hot war, which we were already funding, financing heavily involved.
No właśnie, on mówi tutaj, że Biden i cała ta ekipa finansowała Ukrainę po to nawet, po to, aby spowodować jakąś większą wojnę albo nawet wojnę nuklearną, a tego nie chcemy, prawda?
And Trump is a true believer. Why not? Why can't they do that? Go sit down with Vladimir Putin.
Także nawet jak wy się nie zgadzacie z Trumpem i mówicie, że on jest tam satanistą i przeszedł na judaizm i masonem i tak dalej, że to gierka dla gojów, no to słuchajcie, jeżeli zakończy tą wojnę i nie będzie trzeciej wojny światowej, chociaż widziałem wpisy niektórych z was, że no Trump jest tak jak Hitler, że przygotowuje <laughs> Stany Zjednoczone do trzeciej wojny, cały świat przygotowuje do trzeciej wojny światowej, która zacznie się z Chinami.
Killing. Below average.
Może tak być, nie wiem, ale na razie ważne jest, że na granicy z Polską nie będzie wojny między Ukrainą i Rosją. Ukraina zostanie podzielona, to na pewno już wiemy o tym. Rosja nie odda tych terytoriów, które zdobyła. Na pewno Krymu i tych tam Donbasów i tak dalej. Więc to dobre wiadomości, słuchajcie, no to dobre wiadomości. Wczoraj super wywiad Brauna u Pospieszalskiego. Tak, ja oglądałem. Właśnie Grzegorz Braun jest moim zdaniem jedynym mężem stanu, który może coś zrobić dla Polski. Reszta to są pachołki, więc jakieś hołownie, czy tam te tęczowe rafałki. Ja już rozmawiałem z profesorem Piotrowskim, Mirosławem Piotrowskim i ustalamy program z Grzegorzem Braunem i z profesorem Piotrowskim. Nie wiem, bo Grzegorz jest zajęty mocno, przez chyba tydzień ma do przodu ustawione wszystko, więc może za 2 tygodnie zrobimy ten program, ale w niedzielę prawdopodobnie zrobimy program z profesorem Piotrowskim i może z kimś jeszcze. Zobaczymy. Ale no, to będzie taki polityczny program. Słuchajcie, co tu jeszcze się dzieje? Coś tam miałem wam pokazać. Widzicie, tak dużo się dzieje, że normalnie jak się tego nie zapiszę, to trudno jest wszystko ogarnąć. O, <laughs> a J.D. Vance zachowuje się idealnie tam z Macronem i właściwie zobaczcie, nie podał no ten cały szczyt AI, który był w Paryżu. Macron całuje żonę w rękę J.D. Vance'a. J.D. Vance podaje tej niby żonie Macrona tylko rękę.
No. Gdzie? Także wiadomo, o co chodzi, że to wiecie o tym, że to nie jest kobieta tak naprawdę. A tutaj jest, słuchaj, na końcu wam pokażę wideo z urzędu majora w Kijowie, który to wygląda tak, jak to byłoby Chicago za Al Capona, kiedy oni tam zarabiali nielegalnie pieniądze i potem je przeliczali w różnych pokojach. I ten Kliczko, ten bokser cały chyba jest nadal prezydentem, nawet nie wiem, ale on jest chyba oskarżony o jakieś rzeczy z prostytucją, z organizowaniem handlu kobietami i tak dalej. Słuchajcie, to jest z jego ofisu, kiedy jacyś tam urzędnicy chyba liczą pieniądze, prawdopodobnie ukradzione gdzieś skądś albo prane.
970.
Także jak gangsterzy. Nie?
Russia against the Axis. We went into a Cold War, and then we won the Cold War, and we even said in a gesture we want them in NATO, and then our intel agency said, we want
Charlie Kirk tutaj mówi nam o historii zimnej wojny i relacjach z Rosją. No, oni nie mają pojęcia tutaj w gruncie rzeczy, Amerykanie, <coughs> jak dokładnie to było, <coughs> jak Zachód sprzedał Europę Wschodnią.
is the President Trump at his best.
No i tutaj gloryfikują siebie, oczywiście to normalne, ale jeżeli zna się prawdziwą historię, to można po prostu z nimi tutaj podyskutować i im tłumaczyć. Ja to robię <laughs> z Amerykanami cały czas, jak tam gadają jakieś głupoty, to ich prostuję i otwiera im się buzia. O, tak? Wielu rzeczy nie wiedzą, no po prostu ich nie uczono. Nie? Także trzymajcie się, kochani, ja uciekam. Przekazujcie tą informację, że Trump rozmawiał z Putinem, odwiedzą się nawzajem, także prawdopodobnie już wszystko, tak, no, to tylko będą polerowania, oni wszystko już ustalili dawno. Podobno ma być rozejm niedługo, za kilka tygodni, ale no zobaczymy, to się rozwija, wszystko się rozwija z prędkością światła.
No, jak Putin tu przyjedzie, to będzie wielka chryja wszędzie na świecie, ale Trump ma to gdzieś, nie? Trump ma kompletnie to gdzieś. Problem jest tylko taki, że jak Trump skończy za 4 lata swoją kadencję, to trzeba będzie kogoś tam wsadzić, kto będzie to kontynuował, to rozbijanie tego deep state'u, niepomaganie Izraelowi, może w takim stopniu, jak do tej pory to się dzieje, ale Izrael to kompletnie inna, nie będę tutaj wchodził w to, bo to jest kompletnie inna sprawa. Anton, jedyny mąż Stanów to Grzegorz Braun. No, moim zdaniem też dla Polski jest najlepszym rozwiązaniem, chociaż nic tak naprawdę nie będzie mógł zrobić, ale przynajmniej będzie to taki wyłom, takie pęknięcie w tym kamieniu tego globalizmu, który ogarnął Polskę. Trzymajcie się. Na razie. O, dzisiaj wieczorem spotkanie z Janem Jaśkowskim i jego żoną. Będziemy mówić o tarczycy, także zapraszam Was na 22:30, jak wrócę z pracy. To na razie. Bye bye.